Drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusowym, czcigodne damy i kawalerowie Rycerskiego Zakonu Grobu Bożego w Jerozolimie, drogie siostry i bracia. Nikt nie może uwierzyć, że to już jest koniec. Ale dzisiaj wypada ostatni dzień przed nowym rokiem liturgicznym. To już jest koniec. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Rzeka płynie raz szybciej, raz wolniej. Czas płynie i życie człowieka też płynie. Wszystko przemija. Ale w czasie tego przemijania jest niezwykle radosna nowina. Jezus jest z nami. I On przychodzi do nas i mówi nam o życiu wiecznym. Czy tęsknicie za tym, co jest wieczne? Na ziemi Eucharystia, którą sprawujemy i za chwilę będziemy przyjmować, jest smakiem nieba. My smakujemy już niebo. Ewangelista ukazuje nam dzisiaj rzekę wody, czyli rzekę życia, która wypływa z tronu Boga i Baranka. I co ciekawe, przy tej rzece po jednej i po drugiej stronie rosną drzewa wydające wspaniałe owoce. A poza tym liście tych drzew mają właściwości lecznicze. I to wszystko jest skierowane do wszystkich narodów. Nikt tu nie jest wyłączony. Ewangelista mówi, i odtąd już nocy nie będzie, nie potrzeba im światła lampy i światła słońca, bo tym, który będzie świecił na wieki, jest Chrystus. I rzekł mi, te słowa są wiarygodne i prawdziwe, a Pan Bóg wysłał swojego anioła, by sługom swoim ukazać, co musi się stać niebawem. A więc my wszyscy zostaniemy wprowadzeni w tę tajemnicę, co się stanie niebawem. Jezus Chrystus mówi pierwsze słowa: oto niebawem przyjdę.
Błogosławiony, który strzeże słów proroctwa tej księgi. I co mamy czynić? Jezus daje nam kilka rad. Pierwsze mówi: czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Druga uwaga: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przyszedł na was znienacka jak poczask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Co do tego nie mamy najmniejszej wątpliwości. Przyjdzie. Zbawiciel zwraca się do nas jak troskliwa matka. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe na skutek trosk doczesnych. Troski doczesne mogą całkowicie wypełnić nasze życie i zagłuszyć głód wieczności. Chrystus z całą pewnością przyjdzie do wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. To jest bardzo ważne, aby w waszym życiu było miejsce dla Boga. I jeszcze bardzo ważna wskazówka Jezusa. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie. Teraz jest ku temu najbardziej korzystny czas, aby tego nie przegapić. Na tym właściwie kończy się Ewangelia Świętego Łukasza, którą czytaliśmy przez ostatnie tygodnie, a następnie rozdziały tej Ewangelii mówią już o tym, co się stało przy końcu. Męka, śmierć i zmartwychwstanie. A więc one wprowadzają nas, te trzy rozdziały następne wprowadzają nas w największą tajemnicę Chrystusa zmartwychwstałego. Rozdziały te są Ewangelią w sensie ścisłym, to znaczy radosną nowiną daną ludziom przez apostołów i przez Kościół. Chrystus umarł zgodnie z Pismem za wasze grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem. A więc wszystko zaczyna się od Boga, życie się zaczyna od Boga, ta rzeka płynie i w końcu Chrystus zmartwychwstaje, aby podzielić się swoim zmartwychwstaniem ze wszystkimi. Chodzi o to samo orędzie Ewangelii, tylko w różnych epizodach, mających swój szczyt w narodzinach Jezusa oraz śpiewie aniołów, którzy śpiewają: dzisiaj dla nas narodził się Zbawiciel w Betlejem.
Kiedy to zrozumiemy, zrozumiemy także, że punkt odniesienia jest nie tyle w obrazie Chrystusa jako sędziego, co przede wszystkim w obrazie Chrystusa zmartwychwstałego. Sam Jezus uświadamia nam, że śmierć nad nim nie ma władzy, bo On wychodzi z grobu jako zwycięzca i bierze na nowo w swoje ręce losy Kościoła, dzisiaj tak zdezorientowanego, jak i w czasach, dniach Jego męki. Do tego stopnia, że niektórzy z Jego uczniów postanowili porzucić przygodę z Ewangelią i wrócić do domu. Historia uczniów do Emaus. I w tej optyce paschalnej nabierają pełne znaczenia słowa, którymi w dzisiejszym fragmencie Jezus zachęca swoich uczniów, aby ich serca nie były ociężałe, by czuwali, ponieważ życie chrześcijańskie jest ciągłym czuwaniem w oczekiwaniu na zmartwychwstałego Pana, który przyjdzie, by zajaśniać tym, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają. Oczekujemy zatem przyjścia Pana bez lęku, bo przecież jesteśmy dziećmi Bożymi. Jak mogą się dzieci bać, co dobrego podaje ich ojciec? A Bóg kocha nas tak, jak kocha swojego Syna. Dlatego mamy pełną ufność na dzień sądu. Nie lękamy się nawet o losy Kościoła, ponieważ stoi on nie na ludzkim fundamencie, lecz został postawiony na Jezusie, Synu Bożym. Niekiedy może nam się wydawać, że historia jest jakby chaotycznym następstwem po sobie kolejnych wieków, przeplataniem się wydarzeń, które nie mają żadnego spójnego sensu, lecz my wiemy, że wszystko w świecie jest spójne spójnością Boga. Wszystko ma sens, a ten sens to Jezus Chrystus, Alfa i Omega, początek i koniec wszystkiego. Pięknie to napisał rosyjski pisarz Borys Pasternak. Nurt dziejów, jak widzisz, jest jak przypowieść i może zapalić się w pełnym biegu. Stąpię do trumny i trzeciego dnia zmartwychwstanę. Wersety zaczerpnięte z wiersza Ogród Getsemani, który kończy powieść Doktor Żiwago. Jezus wywraca do góry nogami nasz sposób myślenia, w którym obecne życie uważamy za najbardziej realne i intensywne, a wieczność kojarzymy tylko z uśpieniem.
Carl Lewis, autor opowieści z Narnii, tak komentuje śmierć głównych bohaterów. Już po szkole. Zaczęły się wakacje. Sen dobiegł końca. Jest poranek. Całe ich życie w tym świecie było zaledwie okładką i stroną tytułową. Teraz rozpoczęli wreszcie rozdział pierwszy wielkiej opowieści, jakiej nikt jeszcze na ziemi nie czytał. Powinniśmy czynić wszystko, aby nasza księga życia nie była jedynie stroną tytułową i okładką. I dlatego teraz rozpocznijmy wreszcie pisać pierwszy rozdział wielkiej opowieści, jaką jest nasze jedyne życie, którego nie będzie można powtórzyć, jak przejść czy zostać w klasie na drugi rok. Wszystko przeminie, ale słowa Boga nie przeminą. Amen.